Witam was w drugim odcinku z GTA 3 na tym kanale. Jak możecie zobaczyć, w porównaniu do końca poprzedniego odcinka mam teraz 74 tysiące dolarów. Dlaczego tyle, że mam? Bożem próbował ukończyć misję sanitariusza, ale nie byłem w stanie jej ukończyć. Wypierdalałem się na 11 i 10 poziomie. A to dlaczego? Bo w tej jebanej grze nie ma mapy. Nie ma mapy całego miasta. Nie byłem w stanie logistycznie ułożyć planu. Gdzie pojechać, jak pojechać. Musiałem wszystko ustalać na podstawie minimapy. I w efekcie czego się wywaliłem, bo nie wiedziałem, jak dojechać do jednego z typów, no i zginąłem, więc... No i finalnie przegrałem misję. Zajebista gra. Oby taki więcej.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Będziemy robili za taksówkarza. Okej, wsiadamy do pojazdu. Mamy 5 minut, aby dostarczyć wszystkie dziewczyny Luigiego. Musimy dostarczyć co najmniej 4, bo jak dostarczymy mniej niż 4, to policjanci będą bardzo niezadowoleni. Ale dobra. Jeśli odwieziemy więcej, oczywiście jeśli przewieziemy więcej niż 4, to za każdą więcej dostarczoną, no znaczy tak, musimy dostarczyć 4, jeśli dostarczymy więcej, no to dostaniemy bonus finansowy, nie kojarzę mniej więcej jaki, ale no mi bonus finansowy osobiście nie jest do niczego potrzebny, bo ja już mam bardzo duży budżet finansowy, jak możecie zobaczyć.
Name, the one with the highlights and the mascara.
Jezus Maria.
Great
O kurna mać.
song on a
Ty, nie zauważę, że to jest dwudrzwiowy. Ja pierdolę, co za imbecyl. Ja do tej misji sobie podchodzę, ja się zastanawiam, czego nie siadają dziewczyny, a tu się okazuje, że nie rozbijmy się po drodze, bo mamy tylko tendencję, rozjedźmy sobie paru ludzi z triad. Dobra, no i chuj, mam dwudrzwiowy samochód, ja się dziwię, dlaczego nie chcą wsiąść. Dobra, trochę zmiana planu, wysiadamy z tego śmiesznego gówna. Dobra, jedna dostarczona, musimy jeszcze dostarczyć minimum 3. Jest to jakiś sensowny samochód czterodrzwiowy i może nie siądźmy do radiowozu, bo wydaje mi się, że to za specjalnie zadziała. Furgonetka też raczej nie zadziała. I co, nagle wszędzie po całym mieście będą jeździły furgonetki? Wiedziałem. A nie, to jest taksówka! Oddałem taksówkę. Dobra, chuj, nie dobiegnę do tej taksówki, ale do tego, że pereniala, to ja już chętnie dojdę. Jezus Maria. Chłop uciekł, czajcie mi to.
Dajcie jakiś czterodrzwiowy samochód. No i się znalazł samochód. Jeszcze od razu szybko jakaś dziewczyna. No to zajebiście. Gdybym mógł to zrobić tym w dwudrzwiowym samochodzie, no ale by mi to zajęło trochę więcej czasu. Bo bym musiał już po jednej dziewczynie od razu je odwozić na miejsce, a ja raczej wolę robić, no raczej wolę wszystko zrobić naraz i ten... Po co się męczyć z dwudrzwiowym, jak można ten, na spokojnie zrobić z czterodrzwiowym, zatem tak jest. Ale tak, jest dzisiaj jeszcze 26, ostatnio zacząłem wrzucać między innymi dwa odcinki jednego dnia, między innymi w weekend, w sobotę i w niedzielę. I taki, czy będzie więcej odcinków, i czy będzie tego typu maraton, że będzie, czy będą tego typu, czy będą dwa odcinki na jeden dzień? No osobiście wątpię, no ale mogę jeszcze spróbować tak przez parę dni porobić. No żeby było jak najwięcej materiałów jeszcze przed studiami, bo jak będą studia, no to już nie będzie tak specjalnie dużo czasu na nagrywanie. Musiałem odbeknąć efekt picia wody gazowanej. No, zajebiste jest, osobiście wolę gazowaną niż niegazowaną. No ale trudno. Jak już mówiłem, niestety przez studia będę nieco rzadziej nagrywał, zatem trzeba, no, trochę materiałów już porobić poniekąd na zapas. Zresztą będę musiał porobić materiału na zapas, żeby mieć co wrzucać jeszcze na studiach. Okej, otworzymy dziewczyny, no i co? I tyle wystarczy. 4. Ale co, jak raz wysiądę, to co, koniec misji? Jezus Maria, nie? To ile ja mam przejść? Przecież powiedzieli scence, tam na dole były napisy, że jak dostarczę mniej niż 4, to będą bardzo niezadowoleni. Ja już dostarczyłem 4. O co chodzi w tej grze? Nie wiem, ja mam Zajebiście. Kurwa, kartony mnie zatrzymały. Co ja, kurwa, Hanka jestem, czy co, żeby mnie kartony zatrzymywały? A jeszcze dodatkowo mi się jeszcze dodatkowo taksówka mi się kopci. Zatem, jeśli rozwalę taksówkę z jakąś dziewczyną w środku, no to pewnie podejrzewam, że misja nie zaliczona, bo przecież którąś z nich zabiłem. No ale jak się tak stanie, to ja chyba osobiście pierdolę tę misję. Zatem tak, zatem jeszcze chciałem powiedzieć, 114 subskrypcji, wsiadaj, proszę cię, nie wsiadaj, proszę cię, wsiadaj. 114 subskrypcji teraz mamy na tym kanale. Zatem tak, ja już to po raz kolejny powtórzę, zapraszam was do zadawania pytań w tych komentarzach, bo chcę zrobić Q&A z okazji 100 subskrypcji, który miał być, już pominię fakt, że ten specjal miał być jakieś parę tygodni, już ten parę tygodni temu miał być, bo już parę tygodni temu wbiłem 100 subów, a teraz mam 114 albo 113, jak kojarzę, subskrypcji. Za co wam oczywiście bardzo dziękuję, za to, że tak szybko się ten kanał rozrasta, nie rozwalmy się, że za to, że ten kanał tak szybko się rozrasta, potraćmy policjanta. To...
Dobra, misja zaliczona. Ha, dziewczyny od razu wysiadły. Dobra, nie mamy żadnej misji tam u tego Luigi'ego, zatem pojedźmy teraz do Joeya. Ale tak, bardzo wam dziękuję za to, że ten kanał w ekspresowym tempie się rozrasta, że no na początku września było 100, jest troszeczkę końcówka września, jest 114, czy tam 113, ale niestety rozwój tego kanału się niestety zatrzyma trochę, no dzięki oczywiście roku studenckiemu. Ale tak, nie narzekajmy na studia, tylko przechodźmy dalej misję. Żegnam okrągły liczok. Kto to jest?
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something. I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Triady, triady, triady. No właśnie, no z triadami będą kłopoty w tej grze. Tak, pojedziemy po broń. Ale na pewno nie tą, która jest na zapleczu Ammunition, bo jak ja mam z pistoletu, strzelać do typa, to się na pewno źle skończy. Co mogliście zresztą zobaczyć, co mogliście zresztą zauważyć w poprzednim odcinku, że no to by się dla nas źle skończyło. Że to się dla nas prawie się to źle skończyło. A może to ja jestem takim nubem w GTA, ale tak jak już mogliście zauważyć od kilku misji, nasz główny bohater Claude nie umie mówić. Aha, brak towaru, zajebiście, nie ma towaru do tego. Nie ma towaru do tego, no PMA, ale to tu mamy dalej obrzyna, więc może raczej z obrzynem powinniśmy go załatwić. Ale tak jak już mogliście zobaczyć od paru misji, Claude się nie odzywa. A to dlaczego? To już pewnie wiecie z GTA San Andreas. On jest niemową, on nie umie mówić. A jakie są tego przyczyny osobiście? Nie wiem, podejrzewam, że nie zdołali znaleźć aktora głosowego, tak osobiście, takie są moje podejrzenia, jak jest naprawdę, to nie wiem. Gdzie sprzedają sajgonki? Tutaj. Dobra, czyli jak mam to zrobić? Wyciągamy PMA. Tego odstrzelimy, tego odstrzelimy. Ten już chłop ucieka. Stój, tak zginiesz. Dobra, pali się. Dwoma celnymi strzałami z obrzyna załatwiony. Jeszcze tutaj dobijmy. Aha, zajebiście. Eksplozja samochodu mnie tak porobiła. Tego dobijamy, 10 tysięcy dolarów, policja mnie nie goni. Zajebiście. Ekspresowo rozwiązana misja. Czy tu się da, czy ten... Dobra, odjechaliśmy triadzie, odjeżdżamy perennialem naszym. Ten człowiek z triady miał pistolet, no ale my też mamy pistolet. Włączmy jedyne sensowne radio w tej grze, czyli Flashback FM, na której też leci She's on Fire, zajebiste, dobra. Tutaj co, zgaduję, że mam o 12 zacząć misję? Nie. Mogę zacząć teraz nawet. Tak szybko, ale no co, całkiem szybko przechodzimy misję.
All right, we're gonna hit the payroll van.
It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
No dobra, wydaje mi się, że Perennial jest całkiem wytrzymałym samochodem, a jak nie, no to w dupę przegraliśmy już pierwszą misję. Bo czekajcie, tam jest czekajcie, Perennial. Tak, Perennial, ale tutaj jest jakaś inna furgonetka, ale tutaj jest jakaś furgonetka na parkingu, zatem weźmiemy ją, bo ogółem furgonetki wydaje mi się, że są całkiem wytrzymałe. Mam nadzieję, że nie będzie pip, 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 dobra, nie będzie. Bo tak jak w Vice City jest, w GTA 3 jest taka mechanika, że jak ukradniecie samochód z parkingu, to może się załączyć alarm. Jak przejdziecie obok policji z tym alarmem, no to się dla was to źle skończy, bo będą, tak, będzie was już policja goniła. O, grup Sex, tam jest kurda wszędzie to coś. Aha, już dostałem gwiazdkę. Zajebiście. Świetna gra, polecam. 10 na 10. Ale tak. Widzę, że ten pony, którym na ten moment jeżdżę, to też nie jest za specjalnie dobry samochód. Kurde, to jest taki trochę Landstalker z Vice City, czyli bardzo łatwo się może wywrócić, w mojej opinii. She's on fire, kurde, i to mi się podoba. To jest jedyna sensowna stacja radiowa w mojej opinii. Całej reszty nie słuchałem, ale jak przesłuchiwałem na szybko w YouTubie, no, na YouTubie, no to ten nie robiło na mnie za specjalnie wrażenia. Nasza pony już powoli się kopci. A zaraz będziemy się tym bardziej kopcili. Pytanie, czy to jest ochrona z tyłu, czy to jest po prostu Sentinel Mafii. To jest po prostu Sentinel Mafii. A my dalej dostajemy gwiazdkę, nie wiedzieć czemu. Podejrzewam, że to jest pewnie, nie wiem, jakieś policyjne... Dzięki. Podejrzewam, że nie wiem, to jest jakaś specjalna dostawa. Rozpoznanie, gdzie oni jadą? Nie, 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 dwie gwiazdki. Nie, nie róbcie mi tego, ty. No ale gadacie, że ja jeszcze przerżę tę misję, bo policja będzie mnie goniła. Ty no policja sama się w nich wpieprza, no. Ty, no przecież ta misja jest łatwa. Przecież jak sama policja będzie się tu wpieprzała, dobra, nasze pony dalej się nie kopci za specjalnie. Znaczy niby się kopci, no ale... Mogła się lepiej kopcić. <laughs> Lepiej kopcić, jak to brzmi. Dobra. Wsiadamy do pony. Ma tutaj drzwi rozwalone, ale trudno. Policja nie powinna mnie dogonić. Zabierz ciężarówkę do kryjówki. To jest przecież... To jest kuloodporny pojazd. Co wy nim chcecie zrobić? Wy nic temu pojazdowi nie zrobicie. On jest kuloodporny. OWDP, dobra. Może nie mówmy tego na głos, bo jeszcze dostanę pewnie bana i wezwanie do komendy, no ale okej. Zabraliśmy konwojowóz, który musimy teraz zabrać do doków, tam na zlecenie Joeya.
Tylko problem w tym, że nas policja goni, a policja w tej grze lubi się wpierdalać na całego. Oczywiście jeśli tam macie całkiem sporo gwiazdek, to policja też się lubi, to policja lubi się wpierdalać na całego. Ale okej, dostarczyliśmy pojazd, a tu chuj, masz tu przejechać bez policji. Nie. Przejechałem pod garaż i ten, a od razu przestała mnie policja gonić. Ciekawe. Dostajemy to dolarów 20 tysięcy dolarów. Przecież w tej grze jest jak chuj inflacja. Jakieś 40%. Przecież to jest niemożliwe, żeby tak... To jest niemożliwe, żeby tak szybko się wbiło. Aha, widzicie? Odpalić, patrzcie. Miałem alarm po włamaniu, miałem alarm po włamaniu się i ten... Bo się włamałem, to uruchomił się alarm i teraz policja mnie zaczyna gonić. Jest tam jakaś miejsca w budce telefonicznej w Hepburn Heights, ale z racji tego, że jesteśmy bliżej Joeya, to zajmijmy się nim. I szofer Ciprianiego.
Real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Yeah, I'm Tony Cipriani.
Take him to Mama's restaurant in St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Okej. Tony Cipriani, czyli główny bohater GTA Liberty City Stories, które oczywiście też będę przechodzić z wielką przyjemnością, z o wiele większą przyjemnością niż GTA 3. Tak, bo jak już mówiłem kiedyś, na pewno będę przechodził wszystkie serie, wszystkie gry serii GTA. A tutaj nasz pasażer to jest główny bohater Liberty City Stories. Taka ciekawostka, tak na szybko podałem. Nie gasi silnika, to nie wpisy towarzyska, no dobra. A jakbyście próbowali ich sami zastrzelić przez tę szparę nad drzwiami, to by się nie dali rady, taka też ciekawostka. O chuj, o chuj. Uciekamy stąd, no chyba że mamy się nimi załatwić. Łapka triad, dobra, uciekamy stąd, kurne mać, naraziliśmy się triadom, a to jest jeszcze Chinatown. Pytanie, czy nas triady będą tutaj ostrzeliwały, czy nie. Mi się wydaje, że osobiście mnie już nie będą tutaj, nie będą mnie jeszcze ostrzeliwały, nie, już nie będą mnie ostrzeliwały, ale wydaje mi się, że po tej misji zaczną do mnie strzelać. Bo zacznie powoli ten gang nienawidzić i misja sanitariusza będzie o wiele cięższa do wykonania, bo najlepiej misję sanitariusza wykonać na samym początku gry.
The Triads think they can mess with me. The Triads. With me. Drop by later and get them something to launder. Their own blood-stained clothes.
Ale groźny. Dobra. Mamy jeszcze 8 czy tam 9 minut na minutniku, jak sprawdzałem przed tą scenką. W trakcie poprzedniej scenki, a znaczy tej początkowej scenki. Zatem teraz mamy jakieś 8 minut, mamy misję u Toniego Ciprianiego, ale my jeszcze pojedziemy do Joeya, chyba że Amunacja zaczyna sprzedawać PM i to mi się podoba, kurwa, PM. Ja PM z wielką chęcią wezmę, zważywszy na to, że mam bardzo dużo pieniędzy i będzie mnie bez większych problemów stać na PMA, a tu chuj kosztuje jakieś 50 tysięcy dolarów, nie 800. Ale teraz jest problem, i teraz patrzcie, co się dzieje w tym sklepie. Tutaj nie możesz kupić od razu, tylko tutaj się bronie będą tylko tutaj się bronie spawnują co ileś tam sekund. I to jest takie zabezpieczenie przed szybszą, to jest nie, tak, i to w efekcie czego uniemożliwia nam szybsze kupienie broni. Nie można kupić jak w Vice City. Zatem to jest kolejny minus w tejże grze, no ale przynajmniej da się kupić broń, mamy tam ileś tam, mamy całkiem sensowną broń. Mamy ponad 260 naboi do PMA i tutaj dzwoni budka telefoniczna. Nie kojarzę tej misji, ale zajmijmy się nią, cwaniak.
The name's Chonks, Marty Chonks. I run the bitchin' dog food factory around the corner. I got money troubles, but hey, who doesn't, right? I'm meeting my bank manager later. He's a crooked bastard that keeps bumping up the loan repayment so he can cut a slice. Take my car, pick him up, and bring him back here. I got a little surprise for that blood-sucking leech.
No dobra, zajmiemy się tym, bo niestety musimy się tym zająć. Gdzie jest twój samochód? Jak zgadnę, że jest... Nie, no jest w kwadracie w środku, znaczy prostokącie. Nie, jeden w sumie jeden chuj. A następnie musimy wbić do... Tak, bo tak, myślałem, że nie mogę tam już wbić i zastanawiałem, jak mam wziąć samochód. Ale dobra, bo tu chyba jest w środku jego własny samochód. Tak, to jest jego samochód, jego Perennial. W miarę sensowny samochód, bierzemy go, spotka się z kierownikiem banku. Nie wiem skąd w zasadzie, czemu wziąłem tę misję, nawet nie w zasadzie, nawet nie wiedziałem, że ona w zasadzie jest w tej grze ta misja. Nawet nie wiedziałem, jak ją przyjąć, no ale dobra. Skoro, no patrzcie, ledwo w niego stukłem i już się kopci. I mój też się kopci. Wydaje, wytrzymałość pojazdów w tej grze jest o wiele niższa niż była kiedyś, niż jest w przyszłości. Wsiada do tego, że... Siada do tej taksówki, znaczy do tego Perenniala. Chodźmy odwiedzić naszego wspólnego przyjaciela. No, ja go nawet nie znam, ale dobra, jedziemy go odwiedzić. Naszego wspólnego przyjaciela, którym pierwszy raz się widzimy, no ale okej. Jak już mówiłem, nie kojarzę totalnie tych misji w tej grze. Nie kojarzę totalnie misji od Chongsa w tej grze. Czekajcie, mam dobrze założone słuchawki? Tak, mam dobrze założone słuchawki. Dobra, podwozimy go tutaj.
I teraz pytanie, co będzie. Oni produkują jedzenie dla psów. Ciekawe. Widzicie ten nazwę firmy na górze? Wydaje mi się, że to jest ten. Odpowiada za produkcję karmy dla psa. Ile mam jeszcze minut? 6 minut. Zabierz samochód do zgniatarki, aby pozbyć się dowodów. On go ujebał. O chuj, dobra. Teraz musimy się pozbyć samochodu. Musimy się pozbyć w zgniatarce, a nie tylko po prostu rozwalić obrzynem czy coś w tym stylu. Byłoby milion razy szybciej. Dobra. Zatem tak, mamy jeszcze 5,5 minuty, zatem wydaje się, że jeszcze możemy się zająć jeszcze jedną misją, mianowicie misją konwoju. Tak, musimy tam zrobić dostarczyć ludzi tam gdzieś musimy dostarczyć. Jak mówił Joey w tym misji, gdzie dostarczyliśmy Ciprianiego. Okej, teraz musimy podjechać jakkolwiek sensownie do zgniatarki, może nie rozwalając samochodu. Bo pewnie podejrzewam, że jak wysadzę samochód, to misja niezaliczona, bo czemu nie? Dobra, tutaj jest zgniatarka. Wydaje mi się, że za zgniatanie samochodów też dostajemy pieniądze. I jest pewien błąd w tej grze, że jeśli wsiądziecie do ambulansu czy do taksówki, który jest w trakcie zgniatania, w sensie podnosi ambulans i wsiądziecie do niego, tak jakoś, to on się staje całkowicie niezniszczalny. Ale również potrafi przeniknąć m.in. przez budynki, przez wszelkiego rodzaju obiekty. Taka ciekawostka, która może wam ułatwić przejście misji sanitariusza, jeśli w ogóle potrzebujące osoby są w stanie jakkolwiek wsiąść do tegoże pojazdu. Dobra, rozwaliliśmy pojazd. Nie wiem, czy dostaliśmy za to teraz jakieś pieniądze, ale wydaje mi się, że powinniśmy dostawać jakieś pieniądze za niszczenie samochodów w zgniatarce. Teraz wam pokażę miejsce, w którym znajduje się jedna z ukrytych paczek. Tutaj jest. Teraz pytanie, jak mam tam wbić? Czy mogę tam wbić po prostu... No, czy mogę tak po prostu wbić, rozwalając szybę? Tak, mogę wbić po prostu przestrzeliwując szybę. Teraz patrzcie. Zabieram ukryta paczka 1 ze 100. Oczywiście nie zamierzam ich zabierać, ale patrzcie, wsiadamy do demona. Wsiadamy do demona, który jest jednym z szybszych pojazdów, jednym z szybszych, bądź nawet jednym z najszybszych samochodów w tej grze. I jak kojarzę, ta misja w budce telefonicznej. Koks! Muszę pojechać już do pani Spraya. <laughs> Szybko poszło. Już mam rozpierdolony samochód. Ale dobra, wydaje mi się, że tutaj ta misja w budce telefonicznej to będzie ten wyścig. Odbierzmy samochód. Tak, to będzie wyścig. Zatem już mam pomysł na tytuł odcinka.
Diablos, you are new in Liberty, but You are gaining a reputation on the streets. There is a street race starting by the old school hall near the Callahan Bridge. Get yourself some wheels, and first through all the checkpoints wins the prize.
Czekajcie, skoro jesteśmy za sobie szybki wóz. A już mam szybki wóz. A, czy naprawił? Nie, nie naprawił się, szkoda. O, to w międzyczasie pojadę do Pay Spraya, który kurwa. Kojarzę mniej więcej gdzie jest. Nie, nie kojarzę gdzie jest. Ale tak, w międzyczasie będziemy do Pay Spraya, żeby naprawić swój samochód, bo jak to jest wyścig, ja się porozwalę, jak się rozwalę gdzieś na rogu, to się definitywnie źle skończy dla nas. Ale tak, skoro jesteśmy nowi w Liberty City, a fabuła tej gry jest w 2001 roku, a San Andreas w 92, no to kurna, co robił ten typ przez 9 lat? Taka rozkmina, która dosłownie nikogo nie obchodzi, no ale pomińmy to. Dobra, idziemy teraz robić wyścig, idziemy teraz się ścigać. Coś, co nareszcie jakkolwiek sensowniej. W końcu GTA, kurwa, wyścigi, nielegalne wyścigi w dodatku pewnie. Patrzcie, zrobię sobie taką trudną przewagę sobie zrobię. 3, 2, 50, lecimy. Drugi, pierwszy. Z małej litery, co ciekawe. I teraz najlepsze jest to, że nie wiemy, gdzie są następne punkty. Nie wiem nawet, gdzie są następne punkty. Teraz pytanie, czy ja mam tak zajechać? Tak, mam tak zajechać. O, dobra, widać na tym mini radarze, widać na tym radarze ciemniejsze, a mniejsze fioletowe punkty. To są pewnie tak, to są te następne punkty. Okej, zatem po wyścigu kończymy misję, kończymy ogółem tenże odcinek. Mam już pomysł na tytuł tego odcinka. To mi się podoba. Gdzie jest konkurencja? Konkurencja się pewnie gdzieś już wyjebała po drodze, tak samo jak i ja. Boże, źle zajechał. Debil. Teraz musimy... Oho, oho, konkurencja. A mi się już nie wiedzieć czemu demon zaczyna mi się już kopcić. Ja nic złego nie zrobiłem tym demonem, a on już mi się zaczyna kopcić. Pytanie, czy ja mogę rozwalić konkurencję, bo jeśli tak, to ja chętnie ich odstrzelę. Żebym miał łatwiej. No i teraz zgadnijcie, do czego bym użył mapy? Do czego bym użył dużej mapy, niczym w GTA Vice City? No właśnie, żebym kurna wiedział, gdzie mam teraz pojechać. A tak to muszę się domyślać, nie co ja mam robić w tej grze, już mi się demon do reszty kopci. Podejrzewam, że on nie, obawiam się, że może nie przetrzymać tejże misji. Podejrzewam, że może nie przetrzymać całego wyścigu. Chociaż nie, dobra, po mojej opinii jakoś jakkolwiek sensownie przetrzymać. Teraz musimy skręcić w prawo.
Dobra, tutaj jest wyłączmy ten alarm. A, kojarzę. W tym wyścigu chyba jest sposób, żeby zyskać wszystko odporne samochody, szybkie samochody sensowne. Mianowicie musicie się zatrzymać w pobliżu naszej bazy, bo przejeżdżaliśmy obok naszej kryjówki. Kurwa. I zaliczymy ten punkt, dziękuję. Bo jak już mówiłem, przejeżdżaliśmy obok naszego punktu, naszej kryjówki i musicie wywrócić samochód konkurencji ambulansem czy jakimś innym samochodem. Chyba nawet musicie wywrócić tak, innym samochodem musicie wywrócić samochód konkurencji. A jak się wróci na dach, to on się nie będzie palił, zatem możecie go przepchnąć do garażu, a musicie go wepchnąć, jak misja się skończy niepowodzeniem. No raczej no raczej nie ma, bo nie ma innego sposobu na przejęcie samochodu, który jest odporny na wszystko. I w efekcie czego on i ten samochód ułatwia zdecydowanie przejście wyścigów. Taka drobna ciekawostka, która może wam ułatwi przejście GTA trójki. Dobra, kończymy wyścig. 161 sekund, nie, równo 160. Gratulacje, wygrywasz uzyskując niesamowity czas 160 sekund. Jedziemy zapisać grę, tylko może nie rozwalmy naszego demona, który już się kopci na całego, jak widzimy. Który się dosłownie kopci na całego. Rice FM. Ty, tam też całkiem nawet niezła nuta leciała, taka bardziej może wyścigowa leciała. Nie, bo jakbym uderzył tego Idaho, czy jak to tam się nazywa, to już by mi się demon kopcił, a to jest taki zajebisty samochód, że on... Ty, przestał się on kopcić. Czy w tej grze jest funkcja tego, że się nieważne, zaczął się z powrotem kopcić? Wydawało mi się, że w tej grze już jest funkcja taka, że... Kurwa, co jest? A, bo też mam taksówkę. No tak, dobra, wyjazd tą taksówką. Jeszcze się zastanawiałem, dlaczego kurwa nie mogę wjechać, a to nie jest takie Vice City, że mogę tam wjechać dwoma samochodami do garażu, tylko mogę jednym. Znaczy mogę też dwoma, ale ten garaż jest tak mały, że mogę tylko dwoma wjechać. Że mogę tylko jednym wjechać. Dobra, zapisujemy grę. Gniazdo 4, to się nazywa gniazdo, czy co ciekawe, a nie stan zapisu. Czy tam stan gry. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Do następnego.